Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Turbulencja w następnym materiale. Dzisiejszy film jest powiązany z transmisją live, która się odbyła tydzień temu w sobotę, gdzie lecieliśmy z Santiago de Chile do Barranquilli w Kolumbii. A to z kolei jest powiązane z moim powrotem takim na żywo, który też wykonywałem w samolocie, w dużej mierze jako załoga lecąca, właśnie z Ameryki Południowej do Francji, na koniec kontraktu w Chile. Jeszcze będą trzy takie odcinki i co za tym idzie trzy, znaczy przepraszam, trzy takie loty live na symulatorze w następne soboty, co drugą sobotę, jak i jeszcze trzy będą odcinki opowiadające dalszy ciąg tej historii z takiego lotu właśnie na żywo. Dzisiaj pierwszy odcinek i po każdym z tych lotów z symulatora następne odcinki pokazujące tamtą sytuację. Ten film w całości jakby skupiający te wszystkie cztery części jest już na kanale pod tytułem piętnaście tysięcy kilometrów podniebnej żeglugi, a w tych odcinkach będzie tego trochę więcej, trochę dłuższe sekwencje startów na przykład i lądowań. Inaczej to troszeczkę zmontowane, także zapraszam do oglądania. Tu jeszcze gwoli wyjaśnienia dla osób, które są nowe na kanale. Myśmy ten lot wykonywali w celu przebazowania samolotów, bo ja tam nie lecę cały czas jednym samolotem, te samoloty się zmieniają, bo one po kolei przelatują te trasy, a my do nich wsiadamy i z nich wysiadamy, że tak powiem, na nocowania. To jest po to, aby ten samolot właśnie przetransportować taki średniego zasięgu Airbus trzysta dwadzieścia gdzieś tam z Ameryki Południowej do Europy, ponieważ my nie możemy dłuższych odcinków nad wodą wykonywać, także technicznie moglibyśmy przylecieć z Ameryki Południowej gdzieś tam do Afryki, no ale tak się nie robi, ponieważ są pewne ograniczenia związane z przepisami lotniczymi. Ja o tym mówię tam na kanale Turbulencja wcześniej, tutaj tak pokrótce tylko. Także jest to przebazowanie, nie sprzedaje się na takie loty biletów, ponieważ to było bardzo trudne do, do, logistycznie do zorganizowania, żeby coś tam odzyskać z tych biletów, ewentualnie koszty tego przebazowania. No i my też lecimy w ubraniach takich, jak zobaczycie, cywilnych, ponieważ bardzo często na tego typu loty się po prostu nie przebieramy w mundury. Także te odcinki będą jeszcze trzy, poza tym, co teraz będzie, który teraz oglądacie. I tak samo, tak jak wspomniałem wcześniej, będą trzy jeszcze loty na symulatorze. Po tych lotach na symulatorze ja już na razie te wirtualne loty troszeczkę odpuszczę do momentu, jak pójdę z powrotem do pracy, co myślę już niedługo nastąpi, prędzej czy później, bo chciałbym już wrócić do takiego prawdziwego kokpitu i troszeczkę polatać, prawda? Także zapraszam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. No to w drogę. sto dni prawie spędziłem tutaj w tym pokoju, na tym łóżku. I chyba ostatni raz się zdecydowałem coś takiego, bo za długo.
Santiago śpi, jak widać. A pakowanie mi zeszło dość długo, ale i tak lepiej niż się spodziewałem. Wszystko ładnie spakowane. No i w drogę. Nasz hotel, z którym się żegnamy wszyscy. No i jedziemy w trójkę.
Bye bye Chile.
Sun ma bardzo dobry humor, jak widać. Bye bye Chile. A tu Luis, nasz mechanik, będzie z nami leciał, o którym wspominałem. Bagaże nadajemy, bo muszą to przez kontrolę przepuścić i przyniosą nam do samolotu. A każdy ma bagaże co najmniej trzy. Ale może to i dobrze, bo nie trzeba z tym chodzić po lotnisku. No i już lżej się duże bagaże. Idziemy teraz na normalną odprawę paszportową. No i gdzieś do wyjścia, skąd nas zabiorą pewnie busem do samolotu, bo samolot pewnie nie będzie przy gejcie. A tu jest Arturo Benito, Arturo Merino Benitez. Jego imieniem jest lotnisko. I jak się Atisu słucha, to zawsze mówią Arturo Benito Benitez Airport.
Arturo Merino Benitez.
Merino Benitez. <laughs> Paszportowa kontrola. Połamali mi tu paszport, ale jakoś przeżył. Za ostatnie chilijskie peso jeszcze kawę na podróż. Koledzy też kupują i jedziemy do samolotu busem. Ostatnie zdjęcia. Ostatni odlot na, tych, na tym malowaniu. Mechanicy na nas czekają, ale walizek nam nie przywieźli, tych, które nam zabrali. No dobra, idziemy zobaczyć, co tam w środku. Dobry humor dopisuję.
Aj!
A? I Słowacy tu są?
Slováci taky možná, ale hlavně Češi.
To jak, ty Czech jesteś czy Słowak?
No jistě, že jo, Slováci.
A ja mówiłem do kamery, że ty Słowak jesteś.
Ježiši Maria, to snad není možný.
Kurde mole. To jest Czech jednak.
Vamos!
Miejsca nam nie zabraknie.
Superficie. Packs off. Before takeoff checklist completed. Line off. Up. No. What is M S A? It's off.
It's off. Yeah, it's just light.
Norway nueve cero cero uno, pista uno siete izquierda, viento calmo, autorizado a despegar.
Is it Vamos, señores. Autorizado a despegar, uno siete izquierda, Norway nueve cero cero uno.
Yes, already.
Uh, before takeoff checklist completed.
Okay, time. Time a las veintiuno.
veintiuno. Perfecto.
Spoiler.
Uh, Flex sixty-four is a Tango Cross Blue.
Check. Thrust set. one hundred knots. B one. Rotate. Positive climb.
Yeah. Bravo. Check. Adios, Santiago.
uno cero cero uno, contacto Santiago Radar uno dos nueve coma siete, buenas noches.
veintinueve siete, buenas noches, corrección Norway nueve cero cero uno. Salida de Santiago, muy buenos días. Norway nueve cero cero uno bajando tres mil en ascenso a dos ocho cero en el dos uno Bravo.
Northwind nueve cero cero uno, recibido, muy buen día, contacto radar hacia vía dos uno Bravo, nivel de vuelo dos ocho cero.
Vía dos uno Bravo, nivel de vuelo dos ocho cero, Norway nueve cero cero uno.
Left nine nine.
Check. Speed check.
Próxima tres cero uno, contacto Santiago Radar, frecuencia uno seis coma seis, buen día.
Flaps one.
dos veintiséis tres ahora, señorita. Muchas gracias, Roxanne tres cero uno.
Ask for restriction.
Check. Ah,
Clear the restriction, ask her.
eh, le pregunto primero.
Sí.
Speed check.
Flap zero. Flap zero, full standard.
Standard set, cross check, passing five thousand two hundred now.
Flight level nine zero, maintain.
Uh, salí Santiago a Norway nueve cero cero uno, uh, mantenemos la restricción uh, de nueve cero o podemos continuar uh, esa restricción dos ocho cero.
Hace la restricción de nivel de la salida, North nueve cero cero uno.
Recibido nueve cero cero uno. Ella quiere que lo hagamos todo.
Ah, que lo que
Que lo hagamos todo.
Sí. On, on, on.
Żeby zobaczyć, co nam do jedzenia dali na długą podróż. Załadowali do tylnej kuchni. Zrobię dzisiaj taki yy, tam odcinek też przy okazji z kabiny, prawda? Co my tu mamy? Owoce, mleko i takie porcje, e, gdzie jest też e, ciepła porcja i coś tam, jakieś pieczywo, takie typu rzeczy. No i jakieś ciasteczka do kawy. A nie, orzeszki. O! I zapasy wody. Proszę bardzo. Przespałem się troszeczkę. Tak ładnie, chyba z trzy godziny. E, idę sobie kawę zrobić, bo się zbliżamy do równika. Ostatnio jak przekraczaliśmy równik, to spałem. A teraz e, chcę nagrać z kabiny ten fakt. Także kawka i dalej. Niestety dali nam tylko takie białe kubki rakotwórcze, ja z nich nie piję normalnie, no ale to raz jeden. E, no i maszynę ktoś wyłączył, musi się nagrzać, żeby sobie ciepłą wodą zalać tą kawę. A jak przekroczymy równik, to e, śniadanie sobie zrobię. Ja wiem, że jeszcze nie ma dziesiątej, no ale będzie w pół do dziesiątej. A poza tym niecodziennie się równik przekracza. Więc jakieś odstępstwa od reguł mogą być, prawda? Oczywiście, ponieważ na pokładzie są sami piloci, kokpit może być otwarty, prawda? Sun śpi tutaj, jak widać. A że długi jest, to trochę wystaje.
cuatro tres cinco tres.
Diego poszedł do ubikacji. Manuel dowodzi tutaj teraz. A ja sobie zasiadłem, żeby zobaczyć, jak będziemy przekraczać równik. A jesteśmy na dwudziestej pierwszej minucie. Zobaczcie, jak się tu zmienia. Tu jest południe i za chwilę dojdzie do zera. Widzicie? Już jest dwudziesta, dziewiętnaście osiem i za chwilę przekroczymy równik. A jesteśmy nad Kolumbią. No i przy okazji, jak tu już jestem, to jeszcze powiem yy, o tej wysokości. Tam mówiłem w ostatnim odcinku. Ostatnim przed tym, jak to nagrywam, bo tam nie wiem, jak to pójdzie czasowo. Popatrzcie. Wysokościomierz ten barometryczny pokazuje nam trzydzieści osiem tysięcy fitów, a G P S czterdzieści przecinek cztery. No i siedem. Już się zbliżamy do równika. siedem i pół, siedem i za chwilę będzie równik. I się zmieni na north.
Czyli północ. Uwaga. I przekroczyliśmy równik. I jesteśmy już na półkuli pół północnej. Widok się nie zmienił. Idę zaraz zrobić śniadanie. No to skoro już jesteśmy na półkuli północnej, to trzeba coś zjeść. Mniej więcej wiem, jak się to obsługuje. I spróbuję sobie coś niecoś podgrzać. Porcje nam jakieś takie większe zrobili niż na latanie normalne. E, wołowina tam na ciepło i jakieś takie hamburgery jakby. Dobra, wołowinkę wybrałem. No i będziemy ją podgrzewać. To jest taki piec na dmuchę tego powietrza. Taki normalny, konwekcyjny. dwieście stopni ustawiłem. Ileś tam minut. I start. Nie mam pojęcia, czy na dobry czas ustawiłem, no ale zobaczę. No i się ugotowało chyba. Się też podgrzało. Problem, że nie mamy tacek. No ale dobra, coś tam zjemy. Znaczy tacek nie mamy i musimy w tym trzymać to. W tym kartonowym pudełku. No i usiadłem sobie w swoim biznes-klasowym miejscu, prawda? W rzędzie ewakuacyjnym, gdzie jest więcej miejsca. Będziemy spożywać śniadanie. Oczywiście, jak mówiłem, nie mam doświadczenia, za mało podgrzałem.
ECAM memo. Flight checks completed.
Bueno, over there is the runway, for sure. Yeah, inside.
Inside.
November ocho cinco dos cinco, aire uno tres dos Uno comunique Barranquilla, aproximación uno uno nueve coma uno, Pablo, buen día.
Checks completed.
Santiago, buen día y gracias, Avianca ocho cinco dos cinco.
Santiago.
Estamos
One thousand.
Stabilize.
Sí.
Birds.
Rudder select.
Check.
Maski side.
All lights.
Too many birds.
Four hundred.
one hundred above.
Continue. Land.
Check. Minimums.
Check.
Three hundred. Two hundred. One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Retard. Retard. Ten. Five.
Spoilers. Reverse green. Descent.
No i drzwi otwieramy.
thirty degrees outside, yes.
Wilgotno okrutnie. Luis sprawdza samolot. Jaki mają ciekawy ciągnik. What? Patrzcie, jak bojowo wygląda. Komitet powitalny widać, jak, jak widać, dość liczny. Pies będzie przeszukiwał nasze bagaże. Tu jest tak bardzo wilgotno, że bardzo dużo wody produkuje system wentylacji. Tam ścieka ta woda. A to jest załoga, która teraz będzie lecieć do Islandii przez Ottawę. I my się z nimi tutaj zmieniamy i idziemy nasze bagaże przez kontrolę celną przepuścić i mam nadzieję do hotelu sprawnie. Jesteśmy na odprawie takiej w terminalu, gdzie biznesowe się lot odprawia. Zobaczcie, jaki mają fajny wieszak. Samolocik taki.
Przyjemnie tutaj jest, bo chłodno i nie tak wilgotno jak na zewnątrz. Bardzo mili ludzie. Czekamy jeszcze na paszporty. Proszę, nawet mają pokój zabaw dla dzieci tutaj. Normalnie, elegancko. Jakieś tam drobne przekąski, zimna woda. Bierzemy paszporty i do hotelu. I bagaże naszych jednak okazuje się, że nie będą prześwietlać, o dziwo, na wylocie. Znaczy na przylocie, przepraszam. Okej, do hotelu jedziemy taksówką. Ledwo się pomieściliśmy z bagażami. O, tuk-tuki tu mają, takie jak w Indiach. Jak widać, motoryzacja troszeczkę inna niż w Chile. Bardzo kolorowe autobusy, jak widać. I ciężarówki takie amerykańskiego typu. No już dojeżdżamy do hotelu, gdzieś tu w centrum jesteśmy. No i jest hotel. A tutaj cały czas teledyski lecą u pana w samochodzie. Proszę bardzo. No w końcu dotarliśmy. Hotel. Tak raczej w centrum. Pójdę na spacerek troszeczkę, zobaczyć jak to wygląda tutaj okolica. To coś tam gramy może. No była chwila odpoczynku w hotelu. A teraz idziemy coś zjeść tutaj niedaleko. Chciałem się wybrać na dłuższą wycieczkę taką po, e, po mieście. Ale nie wiem, no wyczytałem, że nie do końca to jest bezpieczne. Nie tak jak w, w Rio. Nie ma zbyt dużo źródeł na ten temat, informacji. Więc chyba odpuściłem to. I nie będę się wybierał gdzieś dalej. Tym bardziej, że no, piszą, żeby z jakimiś kamerami i tak dalej nie chodzić. Porywają ponoć. Aczkolwiek z drugiej strony niby jest napisane na oficjalnych stronach, że to akurat miasto razem z paroma innymi jest bezpieczne. No ale sam nie wiem. Eee, te przedmieścia nie wyglądały dobrze, jak jechaliśmy samochodem. Tutaj wygląda tak, no na pewno gorzej niż w Santiago. Autobusy mają niesamowite. No idziemy. No tutaj mówił Sun, że próbował wybrać pieniądze z bankomatu, mu się nie udało. I też tam gdzieś robił jakiś research. Eee, I mówi, że to nie jest dobry pomysł, żeby gdzieś iść dalej, a szczególnie samemu. Także ograniczymy się do najbliższej okolicy. Jak zjemy. Do zachodu słońca jeszcze jest godzina. Takie ładne drzewo z takimi fioletowymi kwiatuszkami, które spadają, jak widać. Proszę, Mitsubishi.
Taki ładny domek z takimi oczkami wodnymi.
Sesenta y seis.
Nie wiem, co to jest. A tutaj grają.
B cuarenta y nueve.
Play belote. Boleta.
A to jest bingo, czy co to jest?
Bingo.
Ej, sorry, e, zapytałem go po polsku. Bingo. Te busy mnie fascynują. Niesamowite są. A proszę, jaka tu fontanna przed centrum handlowym. Niestety pogoda taka niewyjściowa, jak widać. Ale tu nawet ładnie. Klasyka. A centrum handlowe jak centrum handlowe. Czyli wszędzie to samo. Jakaś taka kolumbijski fast food. Tutaj Sud już był wcześniej. On wie, je więcej ode mnie chyba. No i coś tam weźmiemy. Ceny e, takie jak w Polsce chyba. E, w tamtym już tylko hamburgery robili, więc przeszliśmy gdzie indziej. I jak widać, menu jest takie dość ciekawe. Jakąś wziąłem zupę taką, nie wiem, z kukurydzy, z jakiegoś mięsa i jakiś taki miks na, na, na talerzu jakichś lokalnych potraw. Grill na żywo. No nie ma tu takich tłumów jak w Santiago pokazałem na tym e, najwyższym piętrze Costanery. Patrzcie, jakiego tu hamburgera sprzedają. Mięso, znaczy mięso hamburgerowe i jeszcze kiełbaski do tego. Ale ciekawostka jest tutaj taka, że krzesła są przytwierdzone do podłogi. Jak w naszych filmach z dawnych czasów, że widelce i łyżki były przytwierdzone do stołu. Niesamowite. No i dostarczyli, znaczy poszliśmy sobie po to. Wygląda bardzo dobrze. Jeszcze tylko zupka dla mnie, tam jakaś taka dziwna. Ale dorobią. I zapomniałem powiedzieć,
Toma Mayday et bon appétit.
bon appetit. Tak jest. Zupka okazała się całym posiłkiem. Ale to dobrze, bo ja od tego posiłku w samolocie zjedzonego rano nic więcej nie jadłem. No i jest przed szóstą lokalnego czasu, czyli zgodnie z zasadami. Jakieś takie stanowiska dla dzieci do malowania. Jak widać, duże markety są wszędzie takie same.
Falabella tam jest, czyli to jest jakaś sieć tutaj południowoamerykańska. Taka sama była w Chile. Idziemy do marketu jeszcze kupić wodę mineralną do picia. I jakieś kółko zrobimy i do hotelu. A, nie wspomniałem, jedzenie było bardzo dobre. W Santiago tak nie było. Tutaj było masę takich miejsc z lokalnym jedzeniem i naprawdę bardzo dobre. Takie smaki i, i potrawy, których e, no, nie widziałem do tej pory. Jak ta zupka taka dziwna. Super. Stanowisko z owocami jest całkiem przyzwoite, no ale to nie ma co dziwić się temu. A reszta to tak standardowo. Proszę, jaka ładna iluminacja fontanny. Ale... O, i palmy podświetlone elegancko. Ale Sun, czyli pierwszy oficer, był przedtem tutaj niedaleko i mówi, że po tych uliczkach tam nie czuł się bezpiecznie, także w sumie chyba dobrą decyzję podjąłem, żeby gdzieś nie iść dalej. Poprzestaniemy tym razem na bliskiej okolicy. To na dachu hotelu jakiś taki mały basenik, bar nieczynny i widok na miasto troszeczkę.